TobiaszBocheński.
A spekuluje się, że w przyszłorocznych wyborach pan jest gotów podjąć tę rękawicę i zawalczyć o urząd prezydenta Warszawy. To prawda? To z pierwszej ręki chciałabym wiedzieć, czy to jest prawda.
Gdyby była taka decyzja polityczna Prawa i Sprawiedliwości, bo tylko z tej partii kandydatem mógłbym być i by mi pozwoliło na to moje serce polityczne, to byłoby to wielki zaszczyt dla mnie, ale to musimy poczekać na decyzję, która jest oficjalnie w pewnym czasie ogłaszana. Niektórzy zarzucają mi, że jestem ich zdaniem zbyt mało znanym politykiem. Chciałbym Państwu powiedzieć, że Rocky przed pierwszą walką z Apollo Creedem też nie był znany. Poczekajcie.
A też pojawiają się coraz częściej informacje, że gotów byłby pan także podjąć rękawicę o urząd prezydenta kraju. To też możliwe?
Ja nigdy, nigdy tak nie mówiłem.
Czy to za daleka perspektywa jeszcze ciągle?
Andrzej Duda jest prezydentem Rzeczpospolitej do 2025 roku. To, że moje nazwisko razem z innymi wybitnymi politykami prawicy pojawia się w jakichś publikacjach prasowych, to mnie naprawdę czyni ogromny zaszczyt, ale to ja nie myślę o takich rzeczach.
Trzeba kogoś, kto to weźmie na siebie. Kto podejmie się tak piekielnie trudnego, nie ma co tutaj ukrywać, zadania.
Gdyby była taka decyzja polityczna Prawa i Sprawiedliwości, bo tylko z tej partii kandydatem mógłbym być i by mi pozwoliło na to moje serce polityczne. Gdyby była taka decyzja polityczna Prawa i Sprawiedliwości, bo tylko z tej partii kandydatem mógłbym być i by mi pozwoliło na to moje serce polityczne.